Nowoczesność, wygoda, dostępność to wszystko w jednym miejscu. Odkryj produkty cyfrowe Nowego Ducata. Wyjątkowe treści, które wspierają Twój rozwój, biznes i pasję. Co znajdziesz w ofercie? E-booki i kursy online. Zdobywaj wiedzę i rozwijaj swoje umiejętności. Szkolenia i webinary. Ucz się od ekspertów i zwiększaj swoje kompetencje. Grafiki, szablony, narzędzia, profesjonalne zasoby dla Twojego biznesu i kreatywności. Jak to działa? Zbieraj dukaty, wymieniaj je na produkty cyfrowe i korzystaj z nich w dowolnym miejscu i czasie. Bez ograniczeń, bez dodatkowych kosztów, tylko realna wartość w zasięgu ręki. Nowy Ducat to więcej niż program lojalnościowy. To ekosystem pełen możliwości. Odkryj moc produktów cyfrowych i sięgnij po to, co najlepsze.